Proszę Państwa, czwarty stadion P G E Arena Gdańsk. P G E Arena Gdańsk. Przede mną tory kolejowe. A to jest nie tylko stadion, to nie tylko stadion, proszę Państwa. Tutaj także znajduje się e, podobno kaplica i to wielowyznaniowa. Tutaj także znajduje się restauracja. Tutaj także znajduje się pub. No, podobno tutaj można zjeść. Proszę Państwa, zapraszam Państwa, zapraszam Państwa na, na zwiedzanie miejsca szczególnego.
Rodzyneczki oczywiście.
Powstaje nam sos do tego, do tej kury po kociewsku. Przyjechaliśmy na stadion P G Arena w Gdańsku.
P G Arena.
Podobno, nie no, nie tylko podobno, ale myślę, że na pewno najpiękniejszy, najstadie, najpiękniejszy stadion w Polsce.
Stadion w Polsce i może w Europie. Miejsce wcześniej, przed wybudowaniem tego obiektu, było miejscem takim trochę zapomnianym w Gdańsku, bo to warto o tym powiedzieć. Dzisiaj jest nowa przestrzeń, nowa infrastruktura.
Zechcą panowie, że spełnić moje marzenie i zobaczyć, żebyśmy weszli i zobaczyli, jak kuchnia wygląda na w takim miejscu? Bo ja przejechałem przez wszystkie stadiony i marzyłem o tym, żeby gdzieś chociaż zobaczyć tę kuchnię.
Zapraszamy.
Tu.
Zapraszamy, to nasze królestwo.
O, proszę.
Aha. Aha. Proszę Państwa, ja, ja bardzo bym chciał, żebyśmy to powiedzieli jeszcze raz, co ci panowie powiedzieli. Jak przychodzą tutaj normalni ludzie na ten stadion, to dostają niby takie jedzenie, co to musi być na stadionie, bo to Europę, no Europa zażyczyła sobie, żeby było ono standardowe. Ale...
Tak, ale myśmy to troszeczkę obeszli i tak naprawdę podajemy tradycyjne produkty.
Aha.
Oczywiście w, stworzone receptury przez, przez, pol, przez pomorskich kucharzy, e, zgodne z wytycznymi europejskimi. Tak, musi być ta kiełbasa w bułce, musi być ta sałatka, ale oczywiście na naszych tra- tradycyjnych e, produktach, na naszej tradycyjnej śmie- e, sałacie kaszubskiej, oczywiście z naszą kaszubską śmietaną, e, z naszymi e, pomorskimi pomidorami, które tutaj na Kaszubach chyba smakują najbardziej. Jak mamy najlepszą truskawkę w Europie i na świecie, tak samo nasze pomidory są najlepsze na świecie.
Jasne.
To, to czy lepiej przyjechać tutaj na mecz piłkarski, czy do kuchni?
Ja, ja, ja bym przyjechał do kuchni. A co dzisiaj żeście ugotowali?
Dzisiaj tak, dzisiaj podajemy rosołek, oczywiście świeżutki.
Patrzcie Państwo, mistrz świata. To nie jest jakiś tam kucharz, tylko mistrz świata.
Od razu zaznaczę, że na naszym stadionie nie ma żadnej chemii. O, o, o tego tutaj się, o tego tutaj uciekamy i bronimy się rękoma i nogami.
Czy Państwo słyszą? Na stadionie nie ma chemii.
Nie ma tu żadnej firmy na K, ani firmy na U.
W restauracjach jest chemia, na stadionie nie ma. Brawo.
Jak się to danie nazywa? To, co będziemy tu robili ta, ta, z tą kurą?
Nazywa się to e, kurczę w potrawce po kociewsku. Tak naprawdę brzmi w całej krasie to danie.
Aha.
A więc bulionik.
Państwo rozumieją, że to jest nie wszystko jedno, jaki kurczak czy kura, tylko kura w potrawce po kociewsku. Troszeczkę mamy sytuację rzeczywiście jak z meczu.
Tak.
Dwie drużyny robią rzeczy niezwykłe. Pan wrzuca do, do bulionu i do rosołu, który wyjął rodzynki.
Tak. Rodzyneczki oczywiście.
Powstaje nam sos do tego, do tej kury po kociewsku.
Co dziwne, dodajemy jeszcze pomarańcze.
Aha.
A my strasznie czekamy na wynik tej rywalizacji tutaj.
No właśnie, a tu mamy, a tu mamy jakby jury czy kibiców, czy nie wiadomo co.
Śmiało powiem o tym, że chyba cała Polska najpierw uczyła się od Gdańszczan gotować i poznawać smaki świata Europy, bo u nas tak naprawdę był, był pierwszy port, gdzie, gdzie dostarczano wszystkie te przysmaki, frykasy z całego, z całego świata i to gdańscy kucharze pierwsi testowali te produkty. Między innymi właśnie laskę wanilii, między innymi też i, też i rodzynki. Oczywiście teraz rodzynki mamy już nasze, pomorskie, bo to są wysuszone nic innego jak winogrona.
Jasne. Winogrona, jasne.
Tak jest. No i wanilia.
Ale to bardzo ważne jest, słyszą Państwo. Tutaj przypływały statki, tutaj zdejmowano pierwsze rzeczy i stąd się to, e, e, to wzięło. Ta Polska później dostawała te smaki.
Kolejny, kolejny wiatr od morza.
O, właśnie.
I co można? Naturalnie, zdrowo i po polsku.
Proszę bardzo.
Kurczak po kociewsku,
Kurczak po kociewsku w potrawce.
w potrawce.
Nic innego.
No, się, strasznie się uśmiechamy wszyscy jakoś, ale tak.
Prawda? Tak stoimy wszyscy i tak się patrzymy.
Można zdrowo gotować i szybko gotować.
To ja co dwa tygodnie przyjeżdżam tutaj e, oglądać mecz piłkarski, to teraz będę przyjeżdżał e, jeść. Bo muszę zmienić definicję stadionu.
Nie, niech pan idzie przede mną.
Ja pierwszy, ojej.
To chyba jeden z najpiękniejszych widoków, jakie w życiu miałem. Tam po prostu gdzie spojrzeć las, tam w lesie wydmy, a tam jest co, Ola?
Wydmy. Jezioro Sarbsko.
Tam, no tu
Tak. A tu już morze.
istnieje kilka sposobów zdobywania wiedzy o tym, gdzie trzeba pojechać. Jeden z tych sposobów to jest mapa, innym jest G P S, jeszcze innym można do kogoś zadzwonić, a, a można też wleźć na taki ten i powiedzieć sobie, o, pojedziemy tam, do tego, do tego gospodarstwa.
Gospodarstwa? Jak najbardziej.
Zobaczcie.
Idea od, polu, od pola do stołu, serwowane produkty prosto z gospodarstwa na stół.
Zobaczcie. Tutaj.
Właśnie tutaj.
No proszę Państwa, no to przyjeżdżajcie do takich miejsc. Niech panią, panie nam powiedzą, czy to, co Ola opowiada, że, że i, i to rośnie tutaj, i tutaj z tego robicie, czy jak to jest?
Tak. My mamy tradycyjne gospodarstwo, niecałe dwadzieścia hektarów. Mamy krowy, mamy świnki, mamy kury, mamy kaczki.
Błagam, bo oni nie, nie, nie usłyszą. Krowy, kury, kaczki, świnki.
Kaczki, świnki, mamy, mamy swoje mleko, mamy jajeczka, mamy swój sad.
Proszę. Jak? Powiedzcie mi, jak się to stało, że do trzy jesteście w jednej kuchni, bo co?
No, reprezentujemy trzy różne gospodarstwa, żeby i między sobą się wspomagamy. Koleżanka ma dobre winko, koleżanka pierożki i śledzie, które dostała, za które dostała w zeszłym roku perłę.
Słyszycie Państwo? Nie, niezwykłe. I też chciałem Państwu powiedzieć, że ten znak, który jest na piersiach pań, nie jest mm, nieprzypadkowy i nie jest czymś naprawdę straszliwie ważnym. Mianowicie, jak dowiedziałem się od Oli po drodze, to to właśnie jest ten znak, którym pieczętuje się znakomite miejsca w tym województwie. Dziedzictwo kulinarne tego regionu. Daje taki znak marszałek województwa. Wyjmujmy kaczkę.
I przed chwilą upiekłam kaczuszkę, którą wyhodowaliśmy w własnym gospodarstwie.
Jak ja patrzę na nią, myślę sobie...
Proszę, to jest ten sosik właśnie z tej kaczuszki.
Tak. Drodzy kibice, ja tu nie na mecze będę przyjeżdżał, proszę Państwa. W ten region coś pysznego, wspaniałe.
Może ja przygotuję taki półmisek i wszyscy Państwo wspólnie spróbują. Może będziesz uprzejma podać mi?
Nie sądzę, żeby oni byli w stanie nie zjeść tego. Siedzę, proszę Państwa, z, z, z panem e, Andrzejem Tokarskim, którego poznałem tutaj w hotelu. Piliśmy sobie e, kawę i, i, I pan, e, pan ze, ze Szwecji, że tak powiem, no to co, że ze Szwecji, jak się dawniej mówiło, a gotował i robił kuchnię w Irlandii i tak od słowa do słowa żeśmy doszli do wniosku, że jest możliwe, żebyśmy razem dzisiaj ugotowali dla Państwa jedzenie irlandzkie.
I piwo.
Dzień dobry, panie Adamie. Witam serdecznie, Anna Żebrowska z hotelu Sheraton.
O, dzień dobry pani. Dzień dobry pani Anno.
Zapraszam na, na zwiedzanie hotelu.
Zapraszam do apartamentu na piątym piętrze. Piętro jest dla najbardziej wymagających gości, stąd nazywa się piętrem klubowym.
W Sheratonie się puka trzy razy, panie.
Trzy razy się puka, zapraszam.
A,
No i to jest ten widok najpiękniejszy w, no myślę w Polsce, jeden z piękniejszych widoków.
to jest...
Teraz jeszcze jest okazja trochę obejrzeć tego całego widoku, póki nie ma w lipcu, w czerwcu y, grupy ludzi y, na plaży, i, i imprez, hałasu, także mamy okazję obejrzeć to, co jest najpiękniejsze w Sopocie, czyli molo i morze i plażę w całej okazałości.
Ale to bardzo dobry pomysł jest.
Tak, takie lekkie rozwiązanie architektoniczne.
Można... A teraz w tej, z tej wanny już można patrzeć na morze.
Tak, tak. To rzeczywiście...
To nie ma co gadać. Wie pani, że to jest pierwsza wanna w moim życiu, e, która...
Mhm.
Że widzę morze z wanny?
No, o tym jeszcze nie pomyśleliśmy jako dział sprzedaży, żeby sprzedawać to jako wanny z widokiem na morze.
Ale to prawda, że to...
To jest piękne, tak.
No.
Druga sypialnia, tutaj są dwa osobne łóżka.
A to też genialne, bo można, jak człowiek ma ochotę popatrzeć sobie na... A tu z kolei jest wanna z widokiem na Sopot, tak? Na molo i na...
Tak, wanna z widokiem na starą część tutaj, na zakład balneologiczny.
Ale też morze widać, wie pani?
No to dobrze, to znaczy, że ze wszystkich widać morze. Prowadzę teraz do pana Tomka, który, którego królestwem są nasze restauracje wszystkie.
To jest pan?
To jest pan Tomasz.
Pana klimatyzacja, witam. Tomasz Borucki, miło mi.
Dzień dobry pan. Adam Gessler, bardzo miło.
Miło mi. Więc jesteśmy w głównej restauracji hotelu, restauracji Wave. Jest to restauracja śniadaniowa, także prawdopodobnie tutaj również drużyna będzie spożywała swoje śniadania. To jest tak zwany Wine Cube. Wine Cube, jego tutaj główną ideą jest stolik szefa.
Aha.
Czyli szef kuchni przygotowuje tutaj dania na specjalne życzenie i zamówienie gości indywidualnych, tak? W otoczeniu win gość siedzi, w związku z czym od razu sommelier czy menadżer restauracji po, poleca odpowiednie wina.
Aha.
Miejsce na, na sześć osób maksymalnie.
Właśnie doszliśmy do, do jakiegoś miejsca, które się kojarzy wszystkim z bursztynem. No, Sopot bez bursztynu właściwie nie istnieje. Co to jest?
To jest dzieło pana Lucjana Myrty, który sam wytwarza te dzieła z bursztynu. Udostępnił nam część tych eksponatów oraz obrazy, które widać w hotelu, jeśli się rozejrzymy.
Ach, to są bursztynowe obrazy.
Tak, to są również bursztynowe.
W stu procentach z bursztynu.
Tak, także to jest coś, co się będzie typowo kojarzyć z Pomorzem.
Mnie się Pomorze teraz będzie kojarzyć z państwa hotelem i z tym miejscem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Raz jeszcze. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
A
Miło.
Dziękujemy.
ja, proszę państwa, na irlandzką kolację.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Zakupy irlandzkie, więc będzie nam potrzebna ziemniaki. No od nich zaczniemy w ogóle całe zbieranie dzisiaj tutaj tych wszystkich rzeczy. Mamy takie coś. A. Ziemniaków, a ziemniaków, ponieważ to kompletnie najważniejsza rzecz. Kuchnia irlandzka bez ziemniaków nie istnieje. Więc mamy ziemniaki. Dzień dobry pani. Czy pani ma może, ja bym potrzebował masło?
Tak.
I czy pani ma może kawę?
Proszę bardzo.
Zrobimy Irish coffee. Prawdziwe Irish coffee? No tak. Kelckie anchois. Dzień dobry pani. Dzień dobry pani.
Kartę poproszę pana.
Proszę bardzo. Czy pani ma te, te torebki takie? Bo ja mam tutaj... Dziękuję. Pani sobie wyobrazi, mam dzisiaj irlandzki, irlandzką kolację.
Jasne, ja pana.
Czy tak jak zawsze będzie do, dostarczony nam, przywiezie ktoś to?
Tak, tak, jasne.
Tak, doskonale. E, chwileczkę. Dzień dobry panu. Niech pan tu podjedzie. Doskonale, że pan już jest. Wspaniale. I tu jest restauracja Pinokio, którą prowadzi człowiek, który po prostu robi dobre jedzenie. Więc jak zapytaliśmy się jego, czy może zrobić jedzenie irlandzkie, powiedział, jeżeli będzie przyzwoite i będziemy robili je z normalnych produktów, to proszę bardzo. Więc jak to usłyszałem, myślę sobie, no to idziemy i będziemy gotowali irlandzkie jedzenie. Zapraszam Państwa do środka na, na nadzwyczajne spotkanie. Dzień dobry panu. Proszę bardzo, już jest ktoś przy drzwiach, kto nas wita. Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Witam, panie Adamie, miło mi bardzo.
Dzień dobry bardzo. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam, witam.
Dzień dobry. Proszę Państwa, teraz proszę popatrzeć. To jest właśnie właściciel tej restauracji, pan Jerzy Przetakiewicz i nasz gość, którego zaprosiliśmy tutaj do, do, do naszego stołu, pan Jędrek Tokarski, który, o którym wspominałem Państwu, że nie tylko gotował w Irlandii, ale jeszcze w dodatku gotował szwedzkie jedzenie.
Panowie, chodźmy tutaj, może tutaj będzie najspokojniej.
Aha.
E, I tutaj sobie e, pan, panie Andrzeju, e, e, zrobi.
Co tak? Dobry stół?
Dobry jest?
Tak, wszystko jest bardzo dobrze, poza tym jest to bardzo proste danie, więc jest to danie y, kuchni biednej.
Aha.
Czyli irlandzkie.
Śledziowo-ziemniakowe, irlandzkie.
Już jest kucharz.
Panie Borysie, ziemniaki, anchois helskie, kawałek masła, trochę bułki tartej, śmietanka trzydzieści trzydzieści sześć procent i foremka do zapiekanki.
Ma pan ziemniaki? Jest. Jest. Tak. Cebula?
Cebula, przepraszam, cebula. I koniec.
Układamy.
Cebulę skrojoną.
Dobra.
Bardzo wykwintne danie.
Nadzwyczajnie wykwintne.
Tak, tak jest.
<laughs>
O, dobrze.
Wiecie,
To w dużej ilości.
Teraz troszkę cebuli.
to co genialne jest, jeżeli chodzi o, o danie, e, danie wpaść na to, tak.
Że też Włosi nie mogli u nas wpaść.
Tą śmietankę wle wlewamy do tego, do tej wody spod śledzi, żeby po prostu ten smak nam nie uciekł.
Nie, włoskie są zawsze przychylne. Kurwa, no po prostu ja już marzę o tym, żeby zacząć to jeść.
I zalewamy ten cały interes i
Ja jeszcze się wstrzymuję.
E, niech pan, panie Andrzeju, niech pan powie o na co zapatrzona jest kuchnia irlandzka.
bułką tartą posypujemy. No przede wszystkim jest to zapatrz- yy, na, na najlepszą kuchnię, jaką ma w okolicy, czyli kuchnię angielską.
Tak. A o angielskiej kuchni co możemy powiedzieć?
A jeden znany,
Co dobrego możemy powiedzieć.
Tak, co to?
no można powiedzieć to, że nawet jak Anglicy mówią o swojej kuchni, to się czerwieni.
<laughs> No, to, no tak.
No tak.
To niech pan mi powie łaskawie, i, y, teraz y, młody człowiek będzie musiał wiedzieć, na ile czasu ma to wsadzić do pieca.
sto osiemdziesiąt pięć stopni, dwadzieścia pięć minut.
Dobrze, proszę pana. sto osiemdziesiąt pięć, a my mamy te dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut, mamy czas. To ja zapraszam gorąco, mam niespodziankę dla panów. Przy barze.
Bardzo proszę.
Proszę pana, niespodzianka przy barze, dlaczego nie?
Zapraszam. Tam, tam są prezenty.
Co to może być?
Trudno sobie wyobrazić bardziej
Już widać.
A
Irlandia w Polsce.
coś genialnego.
Panie, panie Adamie, Irlandia w Polsce.
Genialne.
dobrze.
Nie, niewiarygodnie dziękujemy. Niewiarygodnie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Ja prawdę powiedziawszy nigdy nie widziałem czegoś równie interesującego.
I pięknego.
Nie, no, miałem nadzieję, że pan powie pięknego, bo nie śmiałem powiedzieć pięknego. Genialnie tańczycie, no, fenomenalne zupełnie. Całe ten, ten, te stukanie, no coś niebywałego. Jest coś takiego w tej prostej kuchni europejskiej, że ona wygląda byle jak.
Wygląda całkiem, całkiem.
Dawaj pan ją tu.
Tak.
No to może...
Można?
Tak, dziękuję.
Czy to jest jadliwe?
Jak pan nie umrze, my zaczynamy.
Tak, siadaj pan.
To nie wiem, czy panowie wiedzą, że whisky wymyślili Irlandczycy. I nazywało się to Uisce Bana. I w dosłownym słowa tłumaczeniu to jest akwawit po prostu, woda życia. Tylko że nie mieli przebicia i dopiero Szkoci zrobili marketing i z tego powstało whisky. I whisky poszło w świat.
Aha.
Irlandczycy to zrobili, Szkoci dali temu nazwę.
No to, żeby nam się chciało jeść.
No.
O, no, pyszne jedzenie.
No i
Ja mam taki, taką, bardzo dobre, ja mam taką historię.
Całkiem dobre.
wbrew pozorom mało skomplikowane.
Zupełnie tak.
Jak źle coś wygląda, to jest pyszne, jak dobrze wygląda, to jest do... To jest trochę jak z Szekspirem, jak się mówiło, że jak się czyta Szekspira, to jest nie do zniesienia, a jak się go słyszy, to jest genialne. To jest to samo, jest, jest coś takiego z jedzeniem. A co na deser Irlandczycy jedzą?
Nie wiem, czy to jest to prawda, ale słyszałem od jednego irlandzkiego barmana.
To jest prawda.
E,
Jak irlandzki barman opowiadał, to jest prawda, no.
A mianowicie było to gdzieś w latach dwudziestych, trzydziestych. Przyleciał, był spóźniony samolot z Londynu do Dublina i szef baru nie chciał już czekać na samolot i poszedł do domu i zlecił jakiemuś pikolakowi, uczniowi, żeby, żeby przyjął tych spóźnionych gości.
Aha.
Samolot przyleciał, to nie były dzisiejsze samoloty, więc tam było chłodno, bo to było wietrznie i tak dalej. Wszyscy wylądowali zmarznięci. No i ten biedny młody człowiek w tym całym bałaganie, bo jedni chcieli kawę, drudzy chcieli ze śmietaną, inni chcieli whisky i tak dalej, i tak dalej. On z tego zrobił po prostu kawę, whisky ze śmietaną i tym sposobem powstał Irish Coffee. No przede wszystkim musi być irlandzkie whisky, więc to jest Jameson, przeważnie Jameson, ale mo- może być inny gatunek. Kawa, którą się słodzi i miesza. Barman jest zobowiązany kawę zrobić już o odpowiedniej słodkości. Oczywiście powinno być to cukrem brązowym, tym palonym. I teraz co jest najważniejsze? Śmietana. Te wszystkie te, te erzace, te spreje, bite śmietany, to wszystko, to wszystko jest do wyrzucenia.
Błagam was, posłuchajcie tego państwo, bo kur... ten cały kraj nasz jest, się składa wyłącznie z tego, że wchodzę gdzieś i proszę to nawet na deser podajemy i wydaje się nam, że możemy to podać z poziomkami. Nie możemy takiej rzeczy zrobić. Nawet Irlandczycy wiedzą, że takie rzeczy się nie robi.
Jest to,
No.
jest to, jest to śmietana, która jest bita w mikserze czy, czy, czy w innym sposobem, aż do stanu, kiedy łyżka przechylona spuszcza trzy krople. I po łyżeczce nalewa się śmietanę na powierzchnię kawy i koniec, jest gotowe. I nie wolno mieszać, nie wolno wkładać rurek, nic nie wolno. Należy zacząć pić.